Jerzy Kopytowski, Dzień przez Pałac Kultury i Nauki.
Dzień dobry. Ja dzwonię z takim pytaniem, bo od dwóch dni pod państwa, pod Pałacem Kultury stoi taki wielki, zaświecony świecznik.
Dzień dobry.
I chciałam zapytać, co to jest?
Tak. To jest święto Hanuka i to jest menora. To co roku tak naprawdę stoi. No w zeszłym roku nie stało, bo była, były takie obostrzenia, że nie mógł stanąć, ale tak, to jest takie święto Hanuka.
Ja w zeszłym roku właśnie pamiętam, w zeszłym roku akurat pamiętam, że też coś takiego było, ale dwa lata temu nie pamiętam. I co, to święto Hanuka to jest, rozumiem, jakieś polskie takie święto? Tylko nie chrześcijańskie.
Nie, ro, nie, rozumiem, nie rozumiem.
To jest polskie święto?
Znaczy to jest święto tak naprawdę diaspory żydowskiej, ale ono jest pod patronatem miasta. Mhm.
Rozumiem. A mogę zapytać, to znaczy kto decyduje o tym, jakie tam mają być symbole? Bo rozumiem, że to jest symbol religijny.
Oj, nie, nie, nie słyszę pani niestety, przepraszam, ale jakoś coś zanika. Halo?
Ja rozumiem, że to jest po prostu symbol religijny, nie nasz, tylko żydowski.
Yy, tak.
Aha, a kto decyduje o tym, jakie symbole tam mają stać?
To znaczy, wie pani, to, to, jest, to jest święto tak jak każdej innej religii, a kto o tym decyduje? No tak naprawdę to jest nasz klient, który płaci pieniądze, pieniądze za to, żeby to tu ustawić.
A, rozumiem, czyli po prostu, a jak ja bym zapłaciła, żeby na przykład tam smok stanął taki chiński, to też będzie mogło?
Jak smok chiński, jak miałby stanąć, to oczywiście jeśli Biuro Architektury Urzędu Miasta wyrazi zgodę, to też może stanąć, tak.
Bo ja dzwoniłam do Urzędu Miasta i oni powiedzieli, że ten akurat fragment, który jest pod pałacem, gdzie stoi ta menora, to należy do nich i oni w ogóle nie mają żadnej decyzji w tej sprawie.
Tak. To znaczy ten fragment należy do Miasta Stołecznego Warszawy, a zarządzany jest przez Zarząd Pałacu Kultury i Nauki.
Mhm. Czyli rozumiem, yy, aha, czyli to musi podjąć i tak jakby Urząd Miasta musi wyrazić zgodę,
Tak.
a wy jakby jesteście yy,
Tak, podpisujemy, tak, podpisujemy w imieniu miasta z klientem umowę. Dokładnie tak.
w imieniu miasta z klientem umowy. Dobrze, to dziękuję w takim razie.
Mhm. Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia.